Hejka kochani, ja jestem Mia i witam się z wami w kolejnym filmie na moim kanale. Teraz ja jestem w domu, kiedy nagrywam ten wstęp. I dzisiaj będę robić dwie fajne rzeczy. Pierwszą z nich będzie test kamizelki, którą wam już pokazuję. Kupiłam sobie taką kamizelkę, znaczy babcia mi kupiła. Więc będzie test, czy jest fajna. Żebyście zobaczyli całą. Tak wygląda, tutaj ma takie narzepy. No, zobaczymy. I drugą rzeczą to będzie, że w sensie to nie jest dzisiaj, ale będziemy jechać sobie na parkury szkoleniowe 11 października. Ja będę jechać na rawce, raczej coś niskiego, takie pewnie 40, 50, nawet niżej, bo ja ją dzierżawię krótko. I będzie film właśnie z parkurów. I teraz już będę miała wszystkie treningi takie typowo przygotowywawcze do tych parkurów, więc dzisiaj nie wiem, możliwe, że będę skakać, nie wiem. Albo będę jeździć jakieś drągi takie, żeby skrętność poćwiczyć. I później jeszcze będziemy jechać do stajni blisko naszej, w sensie blisko Baskila, na Hubertusa. I tam pojadę sobie właśnie na siwej też w teren. I jak tam będą jakieś zawody albo coś takiego ciekawego, na przykład Pony Games czy coś, to możliwe, że też wezmę w tym udział. W sensie jak się pani zgodzi oczywiście, bo w sumie pani to sama zaproponowała, no. I jeszcze u nas w stajni właśnie będzie też organizowany Hubertus. A ja myślałam, że u nas w stajni nic nie organizują, bo to pensjonat, ale moja trenerka organizuje dużo rzeczy. W sensie, nie wiem, no jakby chce, nie wiem, czy organizuje, więc będzie też Hubertus taki mini jakiś organizowany. I jak będzie jeszcze w jakiejś stajni jakieś fajne, na przykład jakieś takie małe zawody albo coś, to też pojedziemy. Także to tyle z jakichś takich rzeczy. No także chyba to tyle z takich rzeczy, więc myślę, że widzimy się już w stajni.
Zakładasz.
Jezu, nareszcie Rawka z takim siodłem. Tak do niej pasuje, tak do niej pasuje.
I skokowy popring. Ten popring jest bardzo mocno skokowy.
Dobra, trening będziecie mieli z moim komentarzem, bo tu jest dość dużo do mówienia.
Sorry, że nie nagrywałam wcześniej, ale zacznę od rozgalopowania.
Teraz jadę w półsiadzie w galopie.
Ogólnie nie nagrywałam, bo
Tylko że Rawka bardzo wybija w galopie, w sensie jak się siedzi, to niby nie, ale tak naprawdę to w sumie wybija.
najpierw nagrywałam która jeździłam na Parysie,
I w półsiadzie no trochę jakby skacze.
potem jest teraz.
Także jadę sobie w półsiadzie.
Teraz sobie robię koło w półsiadzie, bo w sumie nie wiem, czemu mówię w półsiadzie.
Dwa koła mi robi.
Robię koło w galopie, bo mi trenerka zawsze każe w galopie robić dwa koła albo więcej. Więc tu teraz będę robiła drugie koło. I jak przyjdziemy do skoków, to filmiki będą jakby układane w różnej kolejności, w sensie raz będzie nisko, a potem nagle wysoko, bo mama mnie nagrywała i mi to wysłała jakby nie po kolei, a ja nie wiem, jak to było dokładnie, więc po prostu będziecie mieli źle.
Tak?
Dobra, teraz sobie przechodzimy do szeregu. Najpierw skakałam samego okserka, co też potem będziecie, krzyżaka, co też potem będziecie mieli. Tutaj ładnie wyszło. Pasowało w miarę. Bo tu już jedziemy pierwszy parkurek. Tutaj jak zwykle okropnie było, bo ja nie, musiałam bardzo Rafę pilnować, bo ona chciała wyłamywać, bo jak potem zobaczycie, za pierwszym razem mi to wyłamała. Tutaj idziemy sobie do krzyżaczka. To już było ładnie, bo ogólnie i tu mi wypadła noga ze strzemieniem, musiałam skoczyć z nogą bez strzemienia. Ale jak bez strzemienia, to myślę, że całkiem git, prócz rąk. I właśnie ona tam, gdzie jest podmurówka, to ona tego bardzo nie chciała skakać i ja prawie każdy ten skok wyglądał okropnie. Tutaj sobie jadę podmurówkę, nie widać nic. Było chyba w miarę.
Zepsułam.
I jadę sobie na tego drugiego krzyżaczka. I tutaj no też w miarę. W sensie nie było źle. Teraz sobie jadę na ten szereg. W sensie nawet nie wiem, czy to szereg, czy nie, nie patrzyłam. Tutaj w miarę. Dobra, tu też w miarę. To ma trzy fulki. Na trzy fulki jest. I tutaj jedziemy sobie na krzyżaczka. Tu było okropnie, bo Rafka jakoś pociągnęła zadem za sobą. W sumie nie wiem, co ona tam zrobiła, nie przypatrywałam się. I teraz jedziemy chyba drugi raz. Więc tutaj znowu nie poszło. Ogólnie tylko jeden skok z tą podmurówką poszedł tak dobrze, dobrze. Tutaj krzyżaczek, znowu ładnie. Jedziemy sobie dalej, zmiana nóżki. I tutaj jedziemy do szeregu. Rafka mega pędziła, więc jak czasami zobaczycie, jakby się na przykład rękami jakoś tak bardzo daje do tyłu albo coś, to ja ich tak nie robię ogólnie. Tylko po prostu próbuję zwolnić Rafkę, bo ona na skoki się mega napala. Tylko czasami jakby moje ręce nie są takie stabilne, nie stoją w miejscu, tylko trochę jakby no, ruszam nimi.
Nie wiem, jak to powiedzieć, no. To jest kusik. To jest kusik początkowy, jakbyście nie wiedzieli. <laughs> No w sensie nie początkowy, początkowy, ale po pierwszych skokach chyba. Tutaj bardzo, bardzo nieudany ten skok. Jedziemy sobie dalej.
I wesoło. Raz, dwa, trzy, raz, dwa.
I tutaj znowu skaczę. I tu jest właśnie wyłamanie. Teraz jadę tego krzyżaczka chyba pierwszy raz. W miarę ładnie.
Uwaga, Mija, teraz będzie tak. Jedź cały czas.
I właśnie
Krzyżaczka.
tu będę chyba...
Ładny, długi najazd.
Nie wiem, co ja będę robić.
Na podmurówkę.
Dobra, tu jadę dookoła, bo zaraz zacznę już przejazdy, które już w sumie wcześniej widzieliście. Tutaj jest w miarę ładnie, dlatego wyrzucam. Oprócz tej stacjonatki tam na początku, okser wyszedł ładnie. Tutaj jedziemy sobie już pod murówkę, to ona wyszła ładnie naprawdę. Jak na Rawkę, jak na mnie, jak na to, jak jeździliśmy te podmurówki, bo ona tak mega w różnych miejscach się wybija, że ja nie wiem, kiedy zacząć robić półsiad, kiedy ona się wybije, bo ona albo za szczupak, albo za blisko, albo mi jeszcze nie przeskoczy. Tutaj też ładnie. Stacjonatka. Idziemy do ostatniej przeszkódki. No i tutaj też ładnie. Także ogólnie z kilku przejazdów byłam zadowolona, z kilku nie. Tutaj sobie jedziemy kolejny raz. Tutaj jadę.
Jezus, tu jesteś.
Tu właśnie ten, co w miarę był. Nie, że był jakiś piękny, ale nie był też brzydki. Jadę sobie tutaj na drugą stacjonatkę. Tu ona akurat teraz była brzydka. Bo bardzo rękami poszłam do przodu. Nie wiem, jak to się nazywa. Tutaj jedziemy sobie na linię. To tutaj było ładnie w miarę. I okserek też mi ręce trochę poszły. Właśnie w tej linii ciągle coś mi pasowało. Albo na pierwszej, albo na drugiej rękami tak szłam mega do przodu. Także no tutaj nie, w tej linii zawsze jedna przeszkoda nie pasowała. Najczęściej ta <laughs> stacjonatka. Tutaj znowu była tak w miarę. Jedziemy dalej. Rawka, jak widzicie albo nie widzicie, mi mega pędzi. Wszystko robię, żeby ją zatrzymać, ale ona oczywiście nie zwolni. Tutaj skoczek. Nie dojechałam do końca, no bo nie wiem. <laughs> I tam na końcu znowu ładnie. Tam chyba nie miałam żadnego, że brzydkiego, brzydkiego skoku. Jedziemy dalej. Tutaj też zostawiam, bo tu też było ładnie.
Z werwą do tej podmurówki.
Więc to była pierwsza przeszkódka.
Z werwą.
Teraz będziemy sobie najeżdżać na podmurówkę. Co? Ja nie wiem, czy ona tu wyszła ładnie, czy brzydko.
Raz, dwa, trzy, raz. Elegancko teraz poszła.
No ładnie w sumie.
I hamuj, hamuj, lewa, wewnętrzna.
Dobra, to jednak kilka ich było ładnych, tylko może ja nie czułam aż tak bardzo, że dobre.
Tak.
Tutaj musiałam mocno zakręcać, w sensie nie mogłam zajeżdżać do narożnika, bo mnie wyrabiało i tu było bardzo brzydko.
Pięknie.
Nie podobało mi się to w ogóle. I tutaj sobie już najeżdżamy na linię. To ona była chyba w miarę ładna właśnie.
Okej.
No, ten okserek był taki średni, ale to chyba najładniejsza linia, jeśli chodzi o całość, jaką skakałam.
Do pół, albo nie, jedź dookoła. Jedziemy drugi wariant od linii, dobra? Tylko troszeczkę krócej między stacjonatą a
To już koniec. Ja już jestem po treningu, tu jest Rafcol, którego trzeba umyć, ale poczekam, aż trochę wyschnie, bo jest bardzo mokra. Było mega super świetnie. Jeździłam pierwszy raz w życiu w jej siodle skokowym i skakałam parkour z 60. Ogólnie moim zdaniem było w miarę. Kilka przeszkód było bardzo ładnych, a kilka okropnych, bo ona jest okropna do skoków, okropna po prostu. Bo ona mega się napala na przeszkody i ona leci takim galopem i nie, że coś ją zwolnisz albo coś, bo ona będzie leciała galopem. Więc do skoku nie jest zbyt świetnym koniem, w sensie bardzo pędzi. Ale oprócz tego, że pędziła, ja wtedy nie wiedziałam, kiedy zrobić półsiad, bo ona czasami pędzi i nagle się zatrzymuje. W sensie, no nie, że pędzi, ale no często się zatrzymuje przed przeszkodą. Mi się dziś raz zatrzymała, bo ona bardzo lubi wyłamywać, prawda, dziubek? No. Tu lubisz, tu. Tak, tu lubisz. Ojeju. No, ona bardzo lubi wyłamywać. I nie wiedziałam, czy zrobić półsiad jakby za wcześnie. I tak jakby, no ten, czy ona mi skoczy za wcześnie, czy do drefta. Więc czasami jakby trochę bardzo mnie leciałam do przodu. Ale oprócz tego było fajnie. Ostatni okserek myślę, że skoczyłam ładnie. Stacjonatki też, tylko tak przekątne, tak średnio, bo ona mi właśnie na tej jednym przekątnym bardzo, bardzo leciała szybkim galopem. I potem jeszcze mega szybko galopowała, żeby sobie zmienić nóżkę. Oczywiście, że na przeszkodzie nie mogła. No i te, i na te parkury szkoleniowe będę jechała najpierw, tak jak myślałam, takie chyba drążki i kawaletki, żebym zobaczyła, jak Rafcol się w takim miejscu spisuje, jakby jaka jest, bo pani powiedziała, że czasami jest grzeczna, a czasami okropna. Żebym zobaczyła. I jak mi dobrze pójdzie, to pojadę sobie 30 czy tam 40. Jakąś najniższą konkurencję. No, mówiłam wam, że dziś skakaliśmy 60, chyba tak, no. Więc tak 50, 60, ale było mega super. Chyba najlepsze skoki na rawce. I może też dlatego, że jeździłam, skakałam w siodle skokowym, a tak to zawsze skaczę wyjeżdżeniowym. Skakałam jakby za każdym razem.
No, więc bardzo, bardzo, bardzo mi się podobało. Jeszcze będę lonżować teraz dalej, ale z tego nie będziecie mieli filmików. Mama w ogóle przyjechała, żeby mnie nagrać, bo Nina by mnie nie nagrała. Na szczęście mam filmiki. Było bardzo fajnie. No i chyba tyle. Chociaż, no chyba, no. <laughs> No wiem, że nie powinnam mówić cały czas no i chyba tyle, ale ja nie wiem, jak już zakończać zdanie, więc mówię no i chyba tyle. No więc tyle. Weźmy. No super, proszę. Ojojo. Ojojo. No. Tutaj macie Horse Xowe ASMR. I ja już jestem w domu. I ogólnie kamizelkę bardzo polecam. Mi się bardzo wygodnie w niej jeździło, w ogóle nie czułam, że ją mam. W ogóle powiedzcie, czy chcecie, żebym kupiła mikrofon, bo mnie nie słychać. Bo mama mi mówi, że niewyraźnie mówię na filmach. No także możecie napisać. Co mecior? I mi się w kamizelce super jeździło. Ogólnie ja kiedyś nie lubiłam jeździć w kamizelkach, ale chyba teraz już nie będę zawsze, bo jakby jej nie czuć prawie, a jakby się coś stało, to jednak cię ochroni. Także bardzo polecam. Nie mam pojęcia, co za kamizelka, jakaś Swing 07 chyba, czy coś. O, patrzcie, znaczy PO7, znaczy nie mam pojęcia, co to jest O czy 0. No, taka. To jest ta O. Także polecam. I na jeździe mega było fajnie. W miarę wysoko jak na mnie na razie na rawce skakaliśmy. Bardzo fajnie mi się skakało, też w miarę dobrze to wygląda, jak się patrzymy na filmiki. Tylko czasami jakby no, leciałam do przodu jednak, jak się nie spodziewałam, że ona się tak jakoś wybije nagle albo coś. Na jednym tylko skoku z podmurówką ona zawsze prawie dodreptywała, więc też nie za ładnie wygląda. Ale oprócz tego super. Ej. No i chyba tyle. Także mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Pa!